Promise that you'll catch me.
A więc siemaneczko ziomeczki, dzisiaj sobie zagram na Coxcrafcie, na Bed Warsach. Zaraz się jąkam, no, czekajcie. Bo tutaj hasełko muszę tajnie wpisać. Dobra. Czekajcie, sorry za muzykę w tle. Już wyłączam Bed Wars, Doors. Solo. A i mam nowy mikrofon, więc no. Będzie mi no łatwiej. O, dobra, teraz podgłośniłem na fulla. Pomocy, dobra. No i szybko taka jedna giereczka, bo ja mecz mam za chwilkę. Znaczy trening bardziej. Szybko. No to, że ja ale ja dobry w tą gierkę jestem, nie no. Dobra. Będę odcinki z Fortnite, z dźwiękiem dać, znaczy z mikrofonem. Tak to słabo. Żeby tu chłop nie doleciał. Siema. Siema kolego. Ten sobie trefa. I gadam. 100. Dobra. <clears throat> Spokojnie. No kurna, byłeś. A ja się. No, ile was. Spoceniec, kurde. No chodź. Szybko. Dziwnie włączać mam takie dziwne lagi, dziwne takie wiecie. To mi się dziwnie jakby steruje. Ja jakby na Blazing Paku mam dziwne lagi.
Hello, my friend. Oh my gosh. Ale ja Dobra, jedna gierka. Kurde. Spadł mi mikrofon, zarąbiście. PogChamp. PogChamp w ogóle nie mam premki, nie mam nic. Muszę grać na Coxcrafcie. Wiem. Coxcraft to zajebiste. Czytanie. A może animację? Wydajność. Strender. No. Pierdziele, ja od razu tutaj do mnie idzie na super. Kocham. O, wreszcie skończyło ci się coś. A i od soboty jadę na wakacje, więc nie będzie już filmów. Znaczy trochę tam będzie, mniej. O pan.